Witam wszystkich, z tej strony Dominik. Zapraszam was do materiału z Battlefielda. A w Battlefieldzie chciałem oczywiście poruszyć temat takiego mojego evenciku, który planuję, żebyśmy mogli sobie razem wszyscy zagrać, znaczy wszyscy, no oczywiście nie wszyscy, ci co mają Battlefielda i ci co są moimi widzami i mnie oglądają. Więc jeżeli masz Battlefielda i chcesz ze mną pograć, to napisz, yy, no, napisz, nie wiem, w komentarzu albo mi na Skype, jeżeli mnie masz, że chciałbyś na przykład dołączyć do takiego, yy, do takiego eventu i byśmy się zgrali, byśmy sobie coś zagrali, nie wiem, Mistrza Broni byśmy sobie zagrali, albo Deathmatch, co byście tam chcieli, byśmy sobie wybrali, ja bym to nagrał oczywiście i było mi, i byłoby naprawdę bardzo miła atmosferka i w ogóle przegrywam już dwa do jedenastu, zarąbiście. Do dwa do dwunastu. Mm, będę grał sobie teraz wsparciem, tylko że nie biorę Elsata, bo wezmę sobie to. Dobra, teraz trzeba... Yy, zacząłem tak, ponieważ nie chciałem mówić podczas grania, bo, bo mnie to strasznie dezorientowało i bym nie umiał grać. Już czuję, że nie będę umiał grać. No ale umiem. A, ciul. Nie zdążyłem. Ktoś mnie leczył. No i znowu ten sam. Miły misiek. Bardzo miły misiek. Więc jeżeli ktoś jest chętny do takiego evenciku, to nie ma sprawy. Byśmy się tam ogarnęli jakąś ekipkę, tam nie wiem, siedem osób, może by można, może nawet max, no siedem osiem osób, myślę, że jakoś by się tam fajnie ugrało. Byłoby bardzo miła atmosferka. I to naprawdę byłoby. Ale przez ścianę, ale cheatuch, ale cheatuch. Ktoś mnie chyba goni. Okej, okej, okej. Ja tak troszeczkę chciałem do was pogadać w tym Battlefieldzie. No jakoś tak miło mi się do was gada podczas gry Battlefield. Jakoś teraz dobrze mi nawet idzie. Nie narzekam, nie narzekam. Boże, Claymory. Gaymore. O, już warning, już. Już nawet geja nie można tu używać. No więc można sobie, można, możemy sobie w siedem osób, osiem osób popykać. Ole ich wydupiło. W Battlefielda. Mm. I byłoby naprawdę miłe. Ja bym to oczywiście wszystko nagrał. Jeżeli ktoś miałby, chciałby, żebym podał linki do kanału, to nie ma sprawy. Dobra, może teraz troszkę strzelbą pogramy. Ja, że strzelbą ostatnio zacząłem grać, ale coś mi tak jakoś marnie idzie. No. M dziewięćdziesiąt osiem. B, jakiś kamper. No właśnie. Campers. Siedzą z tymi M dziewięćdziesiąt osiem gdzieś na dźwigu i laserem tylko straszą. Leszcze.
O, gitara. Wow! Pieprzona latarka. Flashlights. Nie, to jak flashlights, kurde, latarka. Och, no takim tym. No to jest dla mnie bez sensu. Dziękuję. Za reanimację, doktorku. No, <laughs> kurwa, jaki farciarz, no nie wierzę. Naprawdę, jakie mam staty? cztery pięć. Dobra, zmieniam tą strzelbę na coś bardziej takiego przyziemnego. Może zagram sobie snajperem z M pięć K. Miłe połączenie. Nie powiem. O, ktoś dostał moim granatem. O, i ciul. Ach. Ale to nie chodzi mi tutaj teraz o grę, tylko o ten event, taka informacja dla was. To jest taki luźny let's play w ogóle. Z dupy wyciągnięty. Hmm. A przynajmniej ubiłem tego debila z tym nożem. Okej, dobra. Czyli rada na przyszłość, nie graj na ruskich serwach już więcej. Co ty się tu kampisz, człowieku? Pieprzeni kamperzy. No, oczywiście on. Twardszy premium, tak, premium, premium. Mhm, kochamy premium. Może S K S-em podenerwujemy. O ile będzie kogo można denerwować. Jakoś ostatnio wyszedłem z sprawy. Prawy, sprawy, Boże. Ktoś tu rzucił dymnym. Ach, chciał mnie zabić tym dymnym. Spokojnie, jestem z tobą. No lol. Dobrze, to ma tyle naboi. Zabiłem? Chyba nie. Tak, setny orzeł. Nieśmiertelni. Mhm. Dobra, nie ma co narzekać, naprawdę. Nie ma co narzekać. Ulubiona broń Antona oczywiście. S K S w moim wykonaniu. O, nie strasz, człowieku. Nie strasz, bo się zesrasz. <laughs> O, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie mogę się ruszyć. Paki, frajer, setny orzeł tam zapierdziela. Ja wiem, bo on biega z tym M tysiąc dziewięćset jedenaście z tłumikiem. Chce przyszpanować nam tutaj swoim skillem setny orzeł, ale fatal na posterunku i nie pozwoli mu. Nie pozwolę, by wybijał moją... O, fuck. Żeby wybijał moją drużynę. Jaki kamperzy! Setna gwiazdka.
Camps. Albo nie, nie będę nic pisał. Dobra, to ich zaskoczymy. Tylko nie wiem, żebym ze strzelbą, ale ich zaskoczymy. O tak, <laughs> moja ulubiona zabawka. Bum. Ilu? Dwóch. O. Ktoś mnie chyba... Ciul. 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 Ciul, Boże święty, co ja robię? Zakończę moją... mojego killstreaka. No ale widzicie, czasami mi dobrze idzie ze strzelbę, czasami źle. Dobra, wracamy do naszego snajpera S K S-a. Ktoś tutaj się bawi tym pieprzonym... Ole frajer. O, setny orzeł wbija sobie gwiazdeczki teraz do swojego tłumiczka. Chce koleś przyszpanować. A niech szpanuje, niech szpanuje. O, ciul, nie wiadomo skąd strzelają już. Zostawimy czujnik, żeby... Dał. Następny się bawi ze strzelbą, no proszę. Jak ja potrafię tak nakłonić do używania innych broni niż tylko... Jezus. No, oczywiście dało. Dobra, ja sobie chyba też wezmę, przerzucę się na strzelbę, ale może na Usasa. Pokażę wam jeszcze może, jak mi się uda kogoś zabić z Usasa. Chociaż... No, oj, ciul, zabiłem też swojego. Trudno, trudno, trudno. Życie, życie jak w Madrycie. Oj, ciul, spaniszował mnie. Dobra, macie tutaj... Okej. Oj. O Jezu. Kurde, dezorientował mnie ten granat, który leciał gdzieś tam nade mną. Stars. Co ty się tu kampisz, człowieku? Siedzi człowiek i próbuje coś ugrać. Ała. O kurwa. Proszę bardzo. Dziękuję za leczenie. Idę ich tutaj troszeczkę przy... przy... Jezus. Kuźwa, musiał się odwrócić. Zmienia kierunki, Boże, jak spanikują ci ludzie. Dobra, wracamy do S K S-a. No więc tak jak mówiłem, ewencik, ewencik, ewencik. Nie wiem jeszcze, kiedy on będzie dokładnie. Ale myślę, że niedługo. Kurwa mać.
No, lubię ich denerwować. Sam używam shotguna, a wiecie, ja denerwuję się na tych, co, co używają. No, ciul, z granata poszedł kombos. Oj. Nie wyszło. Ale zakończyłem jego dziewięć kill streaka. No, jestem drugi w, u siebie w rankingu. Dobra, więc ja powoli się z wami żegnam, bo to jest taki krótki informacyjny odcinek o tym evenciku. Nie wiem, kiedy jeszcze on będzie, dlatego na razie zgłaszajcie mi się, yy, zgłaszajcie mi się pod tym filmem, albo piszcie mi na Skype'ie. Ja po prostu gdzieś, gdzieś was sobie zapiszę i, i sobie pogramy. No i sobie pogramy. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. To był taki krótki filmik informacyjny. Piszcie mi pod filmem. Trzymajcie się i see ya.